Czemu ten pan jest żabą?
O Jezus.
Jaką żabą?
Żabą.
Bo to jest Patryk, wiesz?
Cześć żaba. Patryk żaba.
Patryk Żaba, może i być Patryk Żaba.
A po kim mają nazwisko?
Wszystko w porządku? O, to pójdzie pani na zakładnika. Rączki do góry proszę podnieść.
Nie no, się.
Halo? Podnoś babo ręce do góry. Dzień dobry.
Pod ścianę. No pod ścianę, no czego nie rozumiesz? Wymachujesz bronią palną. Pod ścianę. I tak jesteś poszukiwana pod ścianą. O, to się dowiesz, pod ścianę. Nie?
Nie mówiąc, chuj porobiłam, to jest hit, ja...
Do mostu przy kasynie. Kasyno po naszej lewej stronie.
O k***. Żyjecie.
Hamowałem, lecę.
Zróbcie klipa, please.
Mirror Park.
Ciebie Bambik. <laughs> Nie umie drzewka blistą zrobić, beka.
Jezu!
Celowo.
No i tak, broni palnej, gazu, najlepiej broń palna drugiego kalibru, będę wchodził siłą do win maszyny i aresztował osoby za odmawianie sprzedaży na podstawie dyskryminacji e, płci, rasy, koloru skóry, religii, pochodzenia, narodowości, wieku, niepełnosprawności, stanu zdrowia i oczywiście źródła zarobku bądź pozycji społecznej.
Do... Tomas... Tomas, dwa kurduple obok mnie biegają. Jestem poza służbą, ogarnę to, jak będę na służbie, dobra?
Nie ogarniesz, bo to zaraz będą strzały tam w środku.
Ogarnę. Nie, nie, nie strzelaj, nic, nie strzelaj.
Tam jest balazor, ma sto procent.
Nie, nie możesz, Tomas, uważaj, nie, Tomas!
Ja muszę, ja muszę reagować, mi. Zostaw... Do, do bidula daj dzieci i działaj!
Tomas!
Ja chcę zjeść, ja chcę zjeść szarlotkę pyszną.
Nie, nie, Ale to przecież sobie...
Nie!
Tomas! Nie, no przecież...
Nie, bo...
Nie mogę. Dobra.
Nie no, to jest żart jakiś, co jest?
<laughs> A, jak wróci z... Jak wró... wróci z od, od weterynarza, to zrobimy wspólne zdjęcie. Pak zaskoczenia, starucha! <laughs> Orientuj się, dziadek.
Spokojnym. A Henk to na przykład nie ma problemu napisać, że jedyne w życiu, co może pukać, to albo mnie, albo drzwi. <laughs> Przepraszam, przepraszam, musiałam.
On tylko pogarsza swoją sytuację.
Sobie, jakby my się już nie spotkamy, no, no więc trzymaj się.
A co ty pleciesz?
Aha, dobra, to hej. Mega fajna laska w sumie.
A co powiedział?
Spoko. No to dobra, to hej. Spoko, no.
No przyjacielu, na rakietę to ty nie masz co liczyć.
Ej, zabij, zabij mnie.
Roman Gierczak, proszę bardzo.
Ty się tu zajmiesz, pacjenta.
Roman Gierczak, dobrze, rozumiem, że pan normalnie z Departamentu Sprawiedliwości jest.
Tak.
Ten? Mm? Wiem. Czemu mówisz do mnie dalej na pani? Dobra, a teraz mam do ciebie taki test, test...
Tak.
E, e, dobra?
Dobra, dobrze, dobrze, dawaj.
tak, tak, Tak. Pokażę ci coś, powiedz mi pierwsze twoje skojarzenie, dobra?
dawaj. A- No. <laughs> Eee, szczerze? Chodź tu, chodź tu na chwilę, chodź tu na chwilę. E, wiesz, czy mi się tylko... Jezu, nie wiem, ja nie chcę tak do ciebie, naprawdę, bo ja cię bardzo szanuję jako...
pięćdziesiąt.
Jakim cudem wy nie widzicie?
Wiem. Nie wiem, bo trasa jest dowolna.
czterysta na godzinę.
pięćdziesiąt.
Tam Benez jest otwarty? A, otwarty. Tu se wjeżdżałeś, nie? No. Rzeczywiście.
Ale jest za... Ej!
A no tak, no chcieć to można, ja też chcę tygrysa na łańcuchu. Rozumiesz? Mój przekaz, czy nie bardzo?
Że mam się ubrać w panterkę, założyć obrożę i dać ci smycz do ręki. Rar?
Ja takiego obrotu sprawy się nie spodziewałem.
No bo nie wiem, powiedziałeś, czy rozumiem, o co ci chodzi. To tak to
A będziesz robiła ra, ra.
Nie no, tak to tylko ty umiesz, kochanie.
Just do it, do it, do it, do it, do it now, lick it good, suck this just like you should, <laughs> right now, lick it good, suck this just like you should, my neck, my back, lick my pussy and my crack, my neck, <laughs> my pussy and my crack, my neck, my back,
Ta, urzekła mnie, jest...
Dobra, trzeba mieć jakiś pożytek z tych dzieci. Dobra, słuchajcie, nauczę was rozprowadzać. Dobra?
Co to? Co to?
No takie zajęcie, żebyście miały. Będziecie chodzić po ludzie i tak chcesz, a on mówi chcę, a ty mówisz dziesięć dolarów, a ty mówisz no nie ma problemu.
ja
No i super, dobra.
Daj.
Sprzedajemy narkotyki. Radia... O, co nie tak? Co nie tak znowu? Aha.
Cześć. Ojsie, badonse, flore, omade,
Omade, omade, teoryki, tyki, sprzedajemy.
No nie no, znowu źle.
A, dobra.
Stójcie, stójcie.
Co jest?
Które macie? Kasetkę otwierajcie.
No to musiałbym chyba do, do, do kasetki.
Ja ostatnie trzydzieści dolarów oddałem dla kasjera.
No to ty, ty
A.
Ty tu stój.
O Jezu, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Jaki wariat?
Co mi tu? Padał na Williego.
Co tu?
Bo tu zaraz psiarskie się zjawi.
Ała.
Siedzieć na...
Ale ja nie
Luz, jesteście wolni. Dobra.
Słuchaj mnie. Blondynku. Nie ma takiej możliwości, nie jestem dziecią, mam dwadzieścia dziewięć lat. Eee, co ty robisz?
Nie wiem, zaraz... Czy ja go mogę spacyfikować?
Chodź tutaj, chodź.
Zrobić?
Nie, ale... Jest co najmniej ciekawe.
Mogę? Mogę? Mogę?
No.
Mogę? Chodź, misiek, do nas.
Nie, no nie możesz tak! To jest jakieś s*** najgorsze. Nie, no teraz ja tam nie idę, nie spojrzę mu się w oczy.
No, chodź, chodź.
Nie, nie, nie ma takiej... No co ty nie możesz takich rzeczy mówię?
Teraz nie możesz.
No nie możesz.
Teraz nie możesz się zwrócić.
Czemu z waszą babcią? Nie, no w sensie ze swoją babcią.
Bu!
Nie strasz mi dziecka. Meliska, Meliska, Meliska.